Ponosi, gdy zabolą nas nóżki.
Czyje dzisiaj jest święto? Komu prezent damy? I powiemy, że bardzo mocno was kochamy i choć zima za oknem i choć trudno o kwiatka, przywitajmy gorąco dziś babcię i dziadka.
Bardzo ciepło witamy gości na wyjątkowej uroczystości. Z przyjemnością wystąpimy, święta babci i dziadka uczcimy.
Brawo!
Babcia jest od
Teraz będzie piosenka.
Przepraszam. Poczekajcie, poczekajcie. Od początku zaczniemy, bo nie przypuszczałam, że jest wyłączony głośnik. Taka mała niespodzianka była. Okej, dobra, teraz już zaczynamy piosenką. Witamy. Uwaga. I
Na powitanie wszyscy razem. Hip, hip, hura, hip, hip, hura, hip, hip, hura. Z całego serca pełnym gazem. Witamy was, witamy was, witamy was.
Jeszcze raz, uwaga. Dla dziadka.
Na powitanie wszyscy razem. Hip, hip, hura, hip, hip, hura, hip, hip, hura. Z całego serca pełnym gazem. Witamy was, witamy was, witamy was.
Kaja?
Babcia jest od przytulania, dziadek jest od całowania, a we dwoje od kochania i od wnuków rozpieszczania.
Brawo!
Laura.
Kiedy nas ogarnia nuda, z wami można robić cuda. Z babcią pójść na lodowisko, a z dzidziusiem na boisko. Babciu mila, dziadku drogi, gdy zabolą was ręce lub nogi, miej lekarstwo na to mamy i do spisem za plecami.
Brawo.
Uwaga.
Babciu, droga babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zaklaszcz ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zaklaszcz ty. Babciu droga babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Dziadku drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski ślemy ci, teraz dziadku zrób to ty. My całuski ślemy ci, teraz dziadku daj nam ty.
Babciu moja ukochana, chcę ci szepnąć coś na uszko. Od samego już poranka mocno bije me serduszko. Wiesz dlaczego? Bo cię kocham. Tak, że mocniej nie dam rady. I to nie są wcale żarty, ani jakieś tam układy.
Tata. A wiesz, tato, cię kocham?
Zaraz się dowiesz. Wnuczek i wnuczka. Zaraz ci opowiem.
Brawo.
A i zanim opowiemy, to wesoło poskaczemy.
Brawo. Super.
Dalej, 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 wszyscy raz. Bo na losy, bo na losy przyszedł czas. Cztery kroki więc do przodu, teraz cztery kroki w tył. Hejże ha, hejże ha, taniec piękny był.
Uwaga, nikt nie ciągnie kółkiem.
Dalej, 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 wszyscy wraz. Bo na plecy, bo na plecy przyszedł czas. Cztery kroki więc do przodu, teraz cztery kroki w tył. Hejże ha, hejże ha, taniec piękny był. Dalej, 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 wszyscy wraz. Bo na plecy, bo na plecy przyszedł czas. Cztery kroki więc do przodu, teraz cztery kroki w tył. Hejże ha, hejże ha, taniec piękny był.
Dzwon.
Brawo!
I wracamy na swoje miejsca. Laura.
Babciu, kocham cię za bajki, które zawsze opowiadasz i przytulasz mnie tak mocno, kiedy do snu mnie układasz. Kocham cię za ten rosołek, co mi w domu swym podajesz, a wiesz, czemu jest tak dobry? Bo nam całą miłość dajesz. Za całusi te trzy kocham, przytulanie ciepłe słowa. Za to, że na każdym kroku pomoc jesteś mi gotowa.
A dużo mówić
Zosia.
Nie wstykasz się w ogóle, wychodzę ci na głowę. Gdy się zaczyna, masz kasły na gotowe.
Brawo.
Tak, Laurka.
Suwak.
Orkiestra gotowa?
Mhm.
Okej, zaczynamy.
Brawo!
Bardzo.
Mi się podobało.
A dzieci to jeszcze tak wiesz,
Fajnie, fajnie.
Okładamy.
Wstajemy, wstajemy.
Hola, hola, powie dziadek, czy ktoś o mnie nie zapomniał? Ciągle coś o babci słyszę, a o dziadku nikt nie wspomniał.
Nie, nieprawda. Skądże znowu? Bardzo mocno się kochamy i w życzeniach też o tobie, drogi dziadku, pamiętamy. Misza?
Kocham cię, dziadziusiu miły, za rozmowy godzinami. Gdy siedzimy sobie razem na fotelu rozmawiamy i szepczemy po cichutku, tajemnice mamy swoje i gdy śmieję się do ciebie, to mówię, że oczy twoje. Tak potrafię, patrzę w lustro i uśmiecham się do siebie. W oczach duszy łzy skryki radosne milczenie.
Za twój uśmiech też cię kocham i za słowa twoje czułe. A najlepiej jest mi wtedy, gdy do ciebie się przytulę. Gdy u mamy coś przeskrobię, To do dziadka zaraz mykam. Dziadek wszystko w żart obróci, a ja dalej sobie brykam. Dzięki temu rozpieszczone małych nóg i mała Kolusia znów zatańczył tu wesoło do Kolusia, do Kolusia.
Uwaga, robimy pary.
Pary.
Już wszyscy?
Tak.
Dzieci, wszyscy?
Tak.
Dobra. Lecimy.
Tańczyć się zachciało,
Zachciało, zachciało, lecz im się nie udało. Pari, pari, para. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Pari, pari, para. Szukam se innego, innego, innego do tańca zgrabniejszego. Pari, pari, para.
Jak to się stało, że dwóch facetów razem?
Pozamieniali się
Okej, dobra.
Cię zachciało, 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 lecz im się nie udało. Pari, pari, para. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z sobą. Pari, pari, para. Szukam se innego, innego, innego do tańca zgrabniejszego. Pari, pari, para.
Szybko szukamy. Miszka, dawaj, szukamy.
Już jest.
Już wszyscy połączeni w pary? Tak. No nie, bo stoi Kacper jeszcze tam na środku. O, teraz możemy ruszać.
Się zachciało, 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 lecz im się nie udało. Pari, pari, para. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Pari, pari, para. Szukam coś innego, innego, innego do tańca zgrabniejszego.
Pari, pari, para.
Swoje miejsca. Raz, dwa, trzy. W swoim miejscu stoisz ty. Raz, dwa, trzy. Jurek, na swoim miejscu stoisz ty.
Za co więc kochamy babcię i dziadka? To nie jest bardzo trudna zagadka. Dziadkowie czułością nas otaczają, zawsze dla wnuków wolny czas mają.
Kacper? Z babcią.
Z babcią zbieramy grzyby w lesie. Z dziadkiem biegamy w parku w dresie. Babcia domki, lalki, autka rysuje. Dziadek statki kosmiczne buduje.
Pola?
I za co kochamy babcię i dziadka?
Już rozwiązana jest
Już rozwiązana jest zagadka.
Za czas spędzony z nami. Za czas spędzony
z nami.
Waszymi ukochanymi wnukami.
Waszymi
ukochanymi
wnukami.
Brawo.
Uwaga.
Nadeszła pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stają tu przed wami. Zdrowia, szczęścia i słodyczy babci i dziadkowi życzę. Poniedziałek kosz radości, a we wtorek kosz radości. W środę, czwartek też zmartwienia, niech i w piątek zmartwień nie ma. Na sobotę i niedzielę życzę odpoczynków wiele. I prosimy was gorąco na następne parę lat podarujcie swoim wnukom worek dobrych lat.
Brawo.
Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci tańczyć możemy i co dzień. Dla babci czacze na coś gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka czacze możemy i co dzień. Dla dziadka czacze na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Bo babcia i dziadek.
Jeszcze, jeszcze.
Dobry.
Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby. Dla nich czacze na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Dla Państwa, mam nadzieję, że się podobały występy.
Pięknie, brawo!
Dobra. Dla Państwa dzieci przygotowały również upominki, tylko musicie Państwo dojść w domu do konsensusu.